Najciekawsze jest to nie co się wysyła, tylko to, co się z odbicia. Najdalej władasz i służysz w pobliżu, Królna niebiosa w sercu mem na krzyżu. Każda dobra myśl jako promień wraca, Znowu do ciebie do źródła, do słońca i dalej płynąc, na żadnie ozłacza Śle blask, blask biorę i blask mam za gońca. Ten blask jest w tobie, we mnie, w nas, w tym drzewie. To jest.